Cześć, na pewno zastanawiacie się, co słychać w GOK-u w Michałowie, a słychać bardzo dużo. Wracamy do Was z 1 czerwca z zajęciami. Nie będą to zajęcia online'owe, ale będą to zajęcia w znanym i lubianym trybie stacjonarnym. Jest ich tyle, że muszę użyć kartki, żeby nie zapomnieć o żadnych. Więc tak, zajęcia plastyczne, zajęcia dla klubu osób Złotej Jesieni, zajęcia gitarowe, perkusyjne, estradowe, nauki gry na pianinie, język angielski od podstaw. Tutaj specjalne zaproszenie dla seniorów. Warto przyjść, warto nauczyć się komunikacji w języku angielskim w podstawowym zakresie. Zajęcia estradowe, czyli nauka śpiewu, nauka emisji głosu, pracy z mikrofonem, pracy na estradzie. Orkiestra form różnych, czyli różne formy muzyczne, od ukulele poprzez instrumenty klawiszowe, poprzez cymbały, instrumenty perkusyjne, aż po akordeon. <laughs> Zajęcia w studiu GOK Records, nagrywamy podcasty. Będziecie mieli okazję nauczyć się, jak nagrać audycję radiową, jak ją obrobić w programie komputerowym, no i oczywiście posłuchać swojej audycji na falach eteru, czyli na falach Radia Michałowo FM. Zapraszamy serdecznie wszystkich radiowców. Poza tym nowa propozycja. Warsztaty tańca orientalnego, zwanego potocznie tańcem brzucha. Zapraszamy wszystkie panie. Poza tym szachy, gobeliny i nowe zajęcia z jogi, które prowadzi nasz ulubiony miś jogi, czyli Siaga. Kobieta o 100 talentach. Pozdrawiamy Gosię. Na wszystkie zajęcia obowiązują zapisy telefoniczne. Jeżeli chcecie się dopisać do którejś z grup, zadzwońcie na nasz numer 85 789 019. Sprawdźcie kontakt na wydarzeniu, sprawdźcie naszą stronę internetową. Oczywiście nadal obowiązuje nas reżim sanitarny, także dezynfekujemy ręce, posiadamy maseczki i zachowujemy dystans osobniczy. 12 czerwca jeszcze ponadto jest GOK Open Stage, czyli koncert online'owy Marii Jones, który będziemy nadawać właśnie za pośrednictwem naszej strony internetowej. Co poza tym? Poza tym szykuje się jeszcze kilka wydarzeń, które nie są zajęciami, ale są wydarzeniami, nazwijmy to zewnętrznymi. 26 maja jest to Dzień Matki na placu przy LO w Michałowie. Robimy to wspólnie z Instytutem Ej Mamo, z Zespołem Szkół w Michałowie, z Młodzieżową Drużyną Pożarniczą i z OSP w Michałowie. I oczywiście Zespołem Szkół w Michałowie. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. 31 maja jest spektakl wolontariuszy Anawoj na naszej scenie letniej za Gminnym Ośrodkiem Kultury w Michałowie. No i 19 czerwca duża sytuacja. Zdradzę tylko tyle, że chodzi o plener. Ale żeby się dowiedzieć więcej, musicie śledzić naszą stronę internetową. Do miłego zobaczenia.